Zaraz pójdę Bodzia. Bodzia tutaj nagrywać. Bodzio, co ty tu robisz? Ja cię szukam, a ty co robisz?
No, widzowie chcieli, żebym odpoczął.
A,
Jestem na wczasach.
na wczasach?
No, mam wczasy na Krecie.
Aha.
No, trzeba trochę odpocząć.
O,
Poopalać się, o.
to,
To trochę odpoczynku.
to życzę ci y, miłego odpoczynku.
No.
No.
I dziękuję za propozycję, nie? Od widzów, żebym odpoczął.
Wczasy.
Teraz są promocje.
Wczasy na Krecie. A, wy,
Promocje są, jest dużo taniej. Też skorzystam ja z promocji w końcu. A, a wczasy na Krecie to jest egzotyka, nie?
wykorzystałeś tą.
To nie jest Polska.
Tak.
No. No.
To się liczy.
Ja też myślę, że się liczy. To nara, nie? Jak mam wczasować, to wczasuję, nie będę się rozgadywał.
To nara. No nie.
Cześć.
Pa.
Dobrze, to ruszamy z nabytkiem Mariuszowym. <laughs> Witamy. O, widz ogląda, e, ogląda nas i teraz nas nagrywa.
Młody gospodarz.
<laughs> Jo. Widzisz? Będzie widać go czy nie? Weź tam drugimi mu zaświeć. <laughs> Przyczepa. No i dojeżdżamy tutaj w nasze strony już. Jesteśmy w Zblewie.
Na najsłynniejszym skrzyżowaniu.
Ogólnie to się jeszcze przywitamy. Siema, siema. Tutaj z tej strony Michał i Andrzej. Bo nie wiem, czy się przywitaliśmy tam w tym krótkim urywku.
Chyba nie, nie było czasu.
Chyba nie. No, <laughs> teraz tam najwyżej do domu.
Taka akcja na spontanie.
Do domu zajedziemy, to dam mamie kamerkę, coś tam nagra. Ogólnie co, kupiliśmy przyczepę. W sumie Mariusz kupił, tylko że my jechaliśmy odebrać. Przyczepę się okazało też od widzów. Pozdrawiamy.
D pięćdziesiąt.
Jo, przyczepa Autosan D pięćdziesiąt. No i... I co? No i no zobaczycie z wierzchu tak po ciemku, no później może kiedyś będzie na jakichś filmach.
Te nocne prezentacje to tak się nigdy nie udają.
Nie, nie, tam nocne prezentacje to wiesz, no co, tam nic nie widać prawie, trochę światło może będzie, trochę nie i wszystkiego nie zobaczysz, nie? No.
Myślę, że dobry zakup.
Ja myślę, że za te pieniądze dobry. Jest, no oczywiście nie jest idealna, jest tam do poprawek, trzeba trochę popoprawiać, no i myślę, że będzie śmigać dalej. No.
No myślę, że już jutro Bodzia tam do niej zajrzy.
Nie, jutro Bodzio, nie, czwórka, czwórkę musi robić.
Czwórkę.
Czwórkę, no.
<laughs> Czwórka ma priorytet.
Teraz, no, to co do wiosny musi być, no co ty. No.
Ciemno jest, chyba nic nie będzie widać.
Chyba nie.
Cześć.
Jest ciemno.
Hello.
Hello, Bodzio, ale nie widać ciebie. Byś musiał tam stanąć w tym świetle.
To faja.
Przyjechali chłopaki, przyczepę przywieźli na lawecie. Żebyś miał jakąś tu latarkę czy coś, to ja bym to świeciła i wiesz.
No, to tam.
Ale burty są chyba oryginalne od nich.
Oryginalne?
Ja, bo jak były wymienione, to takie były płaskie produkowane.
Ja?
Jak nie miała płaskich.
Szukamy wtedy.
Andrzejek ma latarkę.
Co bierzemy na twoją stronę, czy na moją?
Ale moja.
Andrzejek jest oświetlony. O! Przejdzie.
Czekaj, tu musimy dołem.
Rozpiąć.
Dołem.
A ja myślałem, że tak z dyszlem to jedzie.
No.
<laughs>
Czekaj, niżej, niżej.
Pomału, żeby, żeby nie wyjechała nam. Klamrę. A ciapek zapali na mrozie.
No. Samochód od pana Roberta. Pomoc drogowa ze Zblewa. Pozdrawiamy pana Roberta Rezmera, który nam zawsze tutaj użyczy swojej lawety. Bodzio tam coś patrzy, a Mariusz ciapkiem jedzie. To chyba Mariusza nowy nabytek, druga przyczepa. Ma dwa ciągniki? Trzy, ale jeszcze jeden niezrobiony. Dwa tak jakby na kołach już, nie? Czy Bodzio będzie zahaczał teraz? Jak myślisz, Andrzej, czy Bodziowi uda się wsadzić?
Sadzić?
Daj do tyłu trochę.
Jo, zobacz.
Ja myślę, że on ma spore doświadczenie.
Ej, tam są pasy.
O, tam, tam są pasy.
Tam są pasy?
Pełno. Dobra.
Tylko prosto. Pomalutku.
Dobrze jest. Tu i tu tak samo. Ale zimno. Z domu się wyjdzie ciepłego, to resztę dom wam dogram jutro w dzień, bo teraz jest ciemno.
Na razie.
Na razie. Tutaj chłopaki muszą jeszcze jechać ze samochodem do pana Roberta i
Spod Tucholi.
a przyczepa przyjechała spod Tucholi.
Spod Tucholi. Też od widzów. Jedzie?
Jak tam, Bodzio, jutro będziemy oglądać przy świetle dziennym, jak to się mówi, nie?
Jo.
Tak więc na razie, Andrzej, papa! Jutro będziemy oglądać, papa! Dogrywam wam teraz tutaj w dzień, jak wygląda ta nowa przyczepa. O, Bafik tutaj też wyszedł na spacerek. Tak to wygląda. A. Bodzio tam idzie do, do pracy teraz. No.
Skoro świt.
Tak.
Hello.
Hello, Bodzio. Nagrywaliśmy w nocy, nie?
No, tu była blisko, a nie chciałem...
Tą przyczepę, ale...
Yy, chciałem, żebyś mogła obejść sobie, nie?
No, ja sobie teraz obejdę, pokażę wam, jak ta przyczepa tu wygląda. Z daleka i... O, widzicie? Tak tutaj byście mogli zobaczyć. Teraz Bodzio idzie do garażu, a ja pójdę też już go nagrywać. O, jak tak stanę, to będziecie mogli tak sobie zobaczyć, jak to wygląda. To będzie do tego filmiku, który był w nocy, żebyście widzieli. O, zaraz pójdę Bodzia, Bodzia tutaj nagrywać. Całe wam obeszłam. Tak to wygląda, tak się prezentuje. Na razie dziękujemy wam. Do następnego vloga z nami. Bye, bye.